Cześć! Za nami Jezioro Sławskie, a my, jak się domyślacie, jesteśmy tutaj dla Weroniki Zielińskiej w ramach akcji Sława Lake Challenge. Dzisiaj do jeziora nie skoczymy, jednak chcemy zrobić coś wyjątkowego, dlatego że Weronika ma dla nas szczególne znaczenie i specjalne miejsce w naszym sercu, ale o tym opowie Monika.
Cześć, Weronika jest niezwykle ważna tutaj dla nas, ale też szczególnie dla mnie, ponieważ Weronika jest moją rodziną. Szalenie się cieszę, że Justyna wpadła na taki wspaniały pomysł zorganizowania wielkiego maratonu właśnie, gdzie jest cały dochód przeznaczony właśnie dla niej. Weronisia obecnie jest po przeszczepie, drugim przeszczepie, który teraz ruszył, ale potrzebujemy bardzo dużo pieniążków na leki. Niesamowicie się cieszymy, że możemy jej pomóc. Także liczymy na wasze wielkie serce i na to, że dołączycie do tej akcji.
I tak, i z tego miejsca serdecznie chcieliśmy Was wszystkich zaprosić na 6 grudnia, gdzie odbędzie się mega wydarzenie pod tytułem Mikołajkowe Zumbogranie dla zdrowia Weroniki. Cały dochód, tak jak Monika wspomniała, będzie przeznaczony na powrót do zdrowia.
Będę tam, będę tam!
Tak.
My też.
Ale będzie, oprócz samej zumby, będzie jeszcze mnóstwo atrakcji. To jest głównie zabawa dla żeńskiej części, ale o męskiej też nie zapomnieliśmy i damy im się wykazać, ale o tym...
Dlatego tam będę właśnie, dlatego.
Tak, ale o tym opowie Agnieszka.
Cześć, jestem Agnieszka. W imieniu Klubu Sportowego Dąb Przybyszów zapraszam wszystkich chętnych do udziału w turnieju piłkarskim, halowym turnieju piłkarskim na rzecz Weroniki. Graliśmy już w tamtym roku, więc <clears throat> wszyscy panowie, którzy brali udział w tamtym roku, zaproszeni są również teraz. Zapraszamy też wszystkich innych, którzy pomoc, którzy swoje dobre serce chcieliby okazać i wesprzeć naszą inicjatywę.
Tak. Także szykuje się naprawdę odlotowa impreza. Nie zabraknie gości specjalnych, nie zabraknie niespodzianek, nie zabraknie nagród, także na pewno musicie tam być. No, a teraz czas na nominację. I uwaga, ja ze swojej strony chciałam nominować 3 dziewczyny petardy. Do tego zodiakalne byki. I to jest tak: Anita Lechowicz, Sylwia Dorosz, Marta Tumak. Te dziewczyny naprawdę mają moc, na którą liczę podczas organizacji maratonu.
Z ramienia klubu nominujemy.
Zespół Formacja Port 2000 Mostki i mamy nadzieję, że będziecie z nami brać udział w tej akcji.
Zapraszamy.
To, co robimy najważniejsze dla Weroniki, to hala widowiskowa przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych Ogrodowa w Sławie. 6 grudnia Zumba!
6 grudnia.
Turniej piłkarski!
Turniej piłkarski!
Tam do.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.